Cześć! Musimy porozmawiać. I to poważnie. Nadchodzą duże zmiany, o których dzisiaj Wam opowiem, także zapraszam na nowy film. Oj, będzie się działo. Wreszcie mogę Wam powiedzieć, gdzie jesteśmy i gdzie spędzimy tegoroczną zimę. Jesteśmy w Walencji, w Hiszpanii, w okolicach miejscowości Pedralba i Villamarxant, w krainie dojrzewających pomarańczy. To właśnie tutaj zdecydowaliśmy się spędzić zimę. I jak widzicie, nie ma kampera, nie ma przyczepy, jest nasze auto. Tak, przyjechaliśmy tutaj z Anglii samochodem. Dlaczego samochodem, a nie samolotem? Oto Wasza odpowiedź. Ci z Was, którzy oglądają mnie regularnie, wiedzą doskonale, że mam na imię Kasia, mieszkam w przyczepie kempingowej, pracuję na kempingu i podróżuję. Od jakiegoś czasu nie mówię już podróżuję kamperem, mówię podróżuję, bo kamper, temat kampera, motorhome'u, vana jest dla nas na razie skończony. Postanowiliśmy, że już nie będziemy w najbliższym czasie uprawiać van life'u i właśnie to skłania nas do zmian. Ponieważ doskonale wiemy, że większość z Was, widzowie Kasia Kempinguje, Kazik T V, właśnie vanlife chcą oglądać, a tego u nas po prostu już nie będzie. Mieszkam w przyczepie, ale z przyczepą też nie będę nigdzie jeździć, więc co zostaje? <laughs> Zostaje mnóstwo, zostaje cała reszta świata i cały wachlarz możliwości. I właśnie dlatego zdecydowaliśmy z Markiem, że czas na nowy projekt i czas na nowy kanał, gdzie będziemy publikować treści z naszych podróży, ale już nie kamperem i nie z przyczepą kempingową. Dlaczego taki domek i auto? Dlaczego przyjechaliśmy tutaj swoim samochodem i wynajęliśmy ten dom, a nie przyjechaliśmy tutaj kamperem, nie wynajęliśmy kampera, nie kupiliśmy, nie zbudowaliśmy kampera? O tym mogłabym stworzyć osobny film, ale na razie po prostu powiem Wam, że podjęliśmy taką decyzję i taka decyzja po prostu nam odpowiada. Właśnie, wolność. Wolność i wybór to też bardzo ważne dla nas. Jesteśmy na takim etapie w życiu <laughs> i w swojej podróży ku sobie, że naprawdę nie robimy i nie musimy niczego robić wbrew sobie. Mogę Wam już szczerze powiedzieć, że ostatnie dwie podróże kamperem, jakie tutaj Wam pokazaliśmy na tym kanale, odbyliśmy głównie po to, żeby mieć materiały na vlogi i żeby kręcić dla Was filmy. I te wypady były bardzo intensywne.
Ja właściwie filmowałam jak szalona, później Marek montował jak szalony i właściwie z tych naszych podróży kamperami, z tych dwóch ostatnich podróży nowszymi kamperami nie pamiętamy zbyt dużo, ponieważ był to czas bardzo, bardzo intensywnej pracy i dość dużego poświęcenia, ponieważ zamiast cieszyć się podróżą i spędzać razem czas, tworzyliśmy filmy, a później Marek już po podróży, już po powrocie te filmy edytował i spędzał wiele, wiele godzin pracując po prostu nad kanałem. Jaki był efekt tej naszej pracy i poświęcenia? No sami widzicie po wyświetleniach, jaki był efekt. Więc po prostu czas na zmiany, moi drodzy, czas na zmiany. Po pukaniu do drzwi Kazik T V przez siedem lat, ponad siedem lat, zdecydowaliśmy, że czas znaleźć sobie nowe drzwi. Trzy lata temu Marek założył nam nowe konto i nowy kanał na YouTube, który nazywa się Freedom Seekers, czyli Poszukiwacze Wolności. I to był taki nasz pomysł już w czasie chyba drugiej podróży naszym starym kamperem, Talbotem, w czasie naszej ostatniej podróży kamperowej po Hiszpanii. Stwierdziliśmy, że chcemy robić filmy razem i chcemy je robić po angielsku, żeby docierać do międzynarodowej publiczności, żeby po prostu otworzyć się na większą grupę ludzi. Wierzymy, że mamy, mamy ciekawe treści i ciekawe przemyślenia do zaoferowania. Chcemy ponadto opowiadać o naszym stylu życia, który polega na sezonowej pracy latem, na mieszkaniu w przyczepie i na podróżowaniu zimą. Chcemy opowiedzieć o tym, jak my zbudowaliśmy sobie styl życia, który nam odpowiada, który właśnie opiera się na wolności, na braku zobowiązań i na możliwości wyborów. Także mam nadzieję, że temat Was zaciekawi i ci z Was, którzy oglądali nasze filmy nie tylko dlatego, że lubią karawaning albo chcieli zobaczyć nowego kampera, ale po prostu ci z Was, którzy polubili mnie, Marka i Diza, mam nadzieję, że zostaniecie z nami i odwiedzicie nas na naszym nowym kanale. Link widzicie tutaj. Ponadto będziemy działać na Instagramie, może z czasem na Facebooku, ale na początek to będzie głównie Instagram i filmy na YouTube. Także już dzisiaj zapraszam Was na nasz nowy kanał, gdzie możecie <laughs> zobaczyć zapis podróży tym oto samochodem z Mill Park do tego oto domu w Walencji. Domyślam się, że dla wielu z Was to będzie ostatni film z moim udziałem, jaki obejrzycie. Także ci z Was, którzy teraz postanowią wyłączyć odbiornik, kochani, dziękuję Wam bardzo za wspólną podróż. Było bardzo miło, ale się skończyło. Czas yy, po prostu rozejść się w swoją stronę. Resztę, resztę widzów, którzy chcą ze mną zostać, z nami zostać i są ciekawi przygód, chcą ciekawi tego domu i co będziemy tutaj robili w okolicy przez najbliższe dwa miesiące. Kochani, zapraszam Was na pożegnanie z Kazik T V. Zapraszam Was na nasz nowy kanał Freedom Seekers. Jak mówiłam wcześniej, będziemy go prowadzić po angielsku, Także jeżeli macie ochotę skomentować, to proszę komentujcie po angielsku, żeby wszyscy widzowie mogli się między sobą porozumiewać, ponieważ naszą widownią docelową są nie tylko Polacy. Chociaż oczywiście Polacy i nasi stali widzowie na pewno będą pierwszymi widzami i pierwszym rzędem e, armii Freedom Seekers, jeżeli chodzi o widownię. Także kochani, liczymy na Was. Ci, którzy są chętni, zainteresowani, chcą z nami zostać, zapraszamy Was na Freedom Seekers. Jeżeli nie znacie angielskiego, możecie używać translatora, żeby pisać komentarze, tłumaczyć z polskiego na angielski, to zajmuje kilka sekund. Kochani, mam jeszcze dwie sprawy. Położymy Kazika T V spać. To będzie raczej hibernacja niż pogrzeb, szybkie pożegnanie, a na koniec jeszcze jedno podziękowanie. Wprawni widzowie Kazik T V zauważyli, że mam nowy mikrofon i tutaj podziękowanie dla twórców kanału Wano Mieszkacz Kawalerka na kółkach. Macieju, mikrofony, które nam pokazałeś, które zobaczyliśmy u Ciebie, są po prostu wspaniałe, także dziękuję Ci. I już z takimi nowymi mikrofonami bezprzewodowymi będziemy nagrywać filmy razem z Markiem na nowy kanał. Także bardzo duże udogodnienie, a to wszystko dzięki Wano Mieszkacz, Kawalerka na kółkach. Mogliście ich u nas poznać w przyczepie, a raczej u nich w wanie na live'ie. Także pozdrawiamy Was serdecznie. Tymczasem tak, to jest właśnie ten moment. Halo, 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 jak tam, jak tam kochani? Ktoś płakał, ktoś uronił łzę nad Kazikiem. Ja, jak widzicie, robię to na zimno, na spokojnie, bez łez i bez żalu, ponieważ jest to decyzja, którą wspólnie podjęliśmy z Markiem. Myślę, że dobra decyzja, że to krok w dobrym kierunku, że te zmiany będą po prostu dla nas oznaczały rozwój. I tego Wam życzę, moi drodzy. Ten film zobaczycie w Sylwestra. Nowy rok już puka do drzwi, już tuż za progiem. Ja chyba nawet ym, wolę składać życzenia noworoczne niż świąteczne, wiecie? Bo to nowy rok, ta nowa karta, ten roz-, nowy rozdział jakoś napawa mnie taką większą energią i chęcią do działania yy, i nadzieją na przyszłość. Oczywiście, kochani, to, że zawieszamy kanał Kasia Kempinguje Kazik T V jest naszą wolną decyzją, naszym wyborem. My z Markiem mamy na tyle wspaniałą sytuację, że naprawdę nie robimy niczego wbrew sobie, nie robimy niczego na siłę, a za to wszystko robimy razem. Także życzę Wam też takiego położenia i żebyście kierowali swoim życiem właśnie tak, żebyście nie mieli tego przymusu, żeby wszystko było waszą decyzją, żebyście decydowali sami o swoim życiu i żebyście mieli odwagę to robić, żebyście mieli odwagę właśnie wziąć odpowiedzialność za siebie, swoje życie i swoje wybory, bo Jedyną odpowiedzialną osobą za to, jak wygląda twoje życie, jesteś ty sam, ty sama. Także życzę wam, żebyście o tym pamiętali i życzę wam szczęścia i powodzenia w nowym roku. Mam zamiar skorzystać i to w pełni z zaproszenia właścicieli, żeby poczęstować się ich pomarańczami, które właśnie dojrzewają. Tak, grudzień to jest tutaj po prostu szczyt pomarańczowego żniwa. Pomarańcze dojrzewają w słońcu, ale o tym, jak je zbieram i co z nimi robię, opowiem wam i pokażę wam wszystko na moim nowym kanale Freedom Seekers. I tam na was czekam, kochani. Do zobaczenia! Pa, pa! Pozdrawiam was serdecznie. Nie ma co płakać nad Kazikiem, ani Kasia kempinguje. Czas na Freedom Seekers, na poszukiwaczy wolności. Do zobaczenia na Insta i na naszym nowym kanale. Dzięki, że mnie oglądacie, albo że mnie oglądaliście. Do zobaczenia. Pozdrawiam was serdecznie i słonecznie z przepięknej Walencji.